Morsujemy na rzecz Wielkiej Orkiestry.
Pierwszy rok morsuję, naprawdę polecam, jest to świetne doświadczenie.
Słuchajcie, zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. Morsowanie, fajna sprawa.
Po prostu to jest jedna z najlepszych rzeczy, które zaczęłam robić.
Jest adrenalina, jest fajna zabawa, jest super.
Polecam każdemu, niezależnie od wieku.
Na drodze codzienności mam w sercu dobry plan. Nie stoję nigdy w korkach, pomagam tu i tam. Paliwa w mięśniach moich, wysoki trzymam stan, bo dobro zawsze wraca, orkiestrze znowu gram. Jazda z pomaganiem, Kutno, zapisz to równanie razem. Chęci i działanie, Kutno, jazda z pomaganiem.
Zorganizowaliśmy razem z mamą prelekcję w szkole podstawowej numer 6 o morsowaniu.
Bo my jesteśmy?
Morsy Kutno.
Morsy Kutno.
Dzieci wkładały ręce, nogi do miski, a pod koniec ja wchodziłem cały, a później rzucaliśmy się papierami, a to była zabawa na śmieszki.
Na drodze codzienności mam w sercu dobry plan. Nie stoję nigdy w korkach, pomagam tu i tam. Paliwa w mięśniach moich, wysoki trzymam stan, bo dobro zawsze wraca, orkiestrze znowu gram. Jazda z pomaganiem, Kutno, zapisz to równanie razem. Chęci i działanie, Kutno.
Morsy Kutno, Zielona Zośka, Kutno Biega, Event Rental, Leśne Spa. My wszyscy robimy to wspólnie. Bawimy się, biegamy, chodzimy, morsujemy. Wszystko dla dzieci.
Jazda z pomaganiem, Kutno, zapisz to równanie razem. Chęci i działanie, Kutno, jazda z pomaganiem. Na drodze codzienności mam w sercu dobry plan. Nie stoję nigdy w korkach, pomagam tu i tam. Paliwa w mięśniach moich, wysoki trzymam stan, bo dobro zawsze wraca, orkiestrze znowu gram. Jazda z pomaganiem, Kutno, zapisz to równanie razem. Chęci i działanie, Kutno, jazda z pomaganiem.